Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu, dzisiaj znowu jesteśmy z Orłem.
Siema.
I Orzeł dzisiaj zasadzi znowu trójeczkę.
No nie, boli mnie już wszystko, nie chcę.
A Orła boli dlatego, że warun jest dzisiaj dosyć niekorzystny, spadł tutaj śnieg i co ciekawe, jest to jedyne miejsce w Trójmieście, gdzie jest śnieg. Ale co, odpalimy sobie sesyjkę. Orzeł tutaj zasadzi trójkę na małym step-upie, ja coś tutaj zrobię na dużym step-upie i myślę, że wyjdzie z tego fajny odcinek. No, także zapraszam do oglądania. A dzisiaj na sesyjce znowu mam wzięte większy rower. Zasadzimy sobie od razu Suicide'a. Okej. Lata mi się tutaj nim dosyć ciężko, w sensie muszę się tutaj postarać, żeby to fajnie dolecieć, ale ląduje się za to fajnie, bo zawsze zawieszony tył coś tutaj robi. Dawaj, orzeł. Uuu, no to nie ma się co czaić. Barspinek w locie. Siedzi. Bam. Okej, to teraz spróbujemy rozpędzić się na maksa i zasadzić tutaj flipka. Uuu, mega ładnie. Mega ładnie. No właśnie doleciałem, a na wprost nie mogłem za pierwszym razem dolecieć, a z backflipem jak widać się da. I czułem się bardzo swobodnie z tym backflipem, bardzo fajnie. Niby to jest rower z większym zawieszeniem, ma tutaj więcej skoku, jest znacznie cięższy od mojej dirtówki, a backflipy robi się na nim naprawdę przyjemnie. Zawsze po przesiadce z dirtówki jest to dla mnie miłe zaskoczenie, że na tym rowerze po prostu można sobie też pykać sztuczki. No i ta hopeczka moim zdaniem jest lepsza pod backflipy niż pod takie loty na wprost. Dlatego zasadzę sobie jeszcze jednego flipka. A teraz nagramy orła. Dawaj, orzeł! Ło! Co wpadam na ten rower, to staram się zrobić jakiegoś tail whipka, jak są takie sposobności ku temu, tak jak teraz. Ta hopeczka tutaj jest taka dosyć bezpieczna, jest tutaj kora na lądowaniu i postaram się to wykorzystać. Na początku zrobię sobie klasycznie, jak to ja, no foota. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w następnej próbie zasadzimy sobie tail whipka. Bo takim moim głównym celem na ten rok, chociaż mam nadzieję, że zrealizuję to dużo szybciej, że nie będę potrzebować na to całego roku, to jest zasadzenie backflipa z tail whipem na tym rowerze. Jednocześnie flip whip tak zwany. I jak to wejdzie, to to już będzie naprawdę dobry movement. No i co? Lecimy z nofucikiem.
Dobra, więcej na japę, ale wejdzie. Ajajaj. Za wolno, nie wolno. Tail whip jest to jedna z tych sztuczek, podczas których konsekwencje gleby są dosyć duże. Dlatego wolałbym o tym nie myśleć i wolałbym się też przy tej sztuczce nie przewracać. Dlatego po prostu nie ma się co czaić. Trzeba do tego wyjść tak jak trzeba i zrobić tak jak trzeba. Yo! Bang! Tail whip na dużej bestii, odhaczony z pierwszej próby. To mnie cieszy i mam nadzieję, że będzie mnie teraz cieszyć trójeczka orła, która wchodzi z pierwszej próby. Nie, żartuję, z pierwszej to nie. Dawaj! Trzyma? Trzyma! Aj.
Nie umiem dzisiaj.
Brakuje ci z 20 cm.
No.
Cyk. Mam wrażenie, że nie trzymałeś do końca. Bo to było do odjechania.
Ja też.
To było do odjechania. Miałeś teraz prędkość, nie lądowałeś już tam naprzeciw stoku.
No.
No nic, daj sobie jeszcze dwie próby. A ta 360 orła w dzisiejszych warunkach będzie nieco trudniejsza niż ostatnio, ponieważ lądowanie wygląda znacznie gorzej. Jest tutaj na lądowaniu śnieg, lód. No wygląda to średnio, ale jak zrobi w takich warunkach, to myślę, że zrobi już w każdych warunkach, więc no nie ma tutaj wymówek, więc lecimy. Szczerze? Jakby to nie było twarde, to byś to miał, bo by ci koło po prostu to wpadłoby w to miękkie i byś sobie tam to dokręcił, ale teraz jest wymagany większy poziom skuteczności.
No. Wpadło. Tak.
I ostatnia próba.
Pokaż powtórkę.
Cyk.
Ała. Ale cios napięte. Nie wiem, co ja zrobiłem. Nie, ja już dzisiaj.
Orzeł na ten moment odpuścił temat 360, ale jak już jesteśmy na małym step-upie, to odpowiem wam na pytania, które czasami do mnie wysyłacie. Mianowicie na jakiej hopie katować jakąś sztuczkę, na przykład na jakiej hopie katować 360, barspina, tail whipa i tak dalej, i tak dalej. I w większości z tych przypadków, oprócz backflipa, bo backflipa bym nie polecał robić na tej hopie, to właśnie odpowiedzią będzie właśnie taki step-upik jak ten. I co charakteryzuje ten step-upik, że jest on w miarę bezpieczny? Jeżeli ziemia nie jest zmarznięta jak teraz i lądowanie jest rozkopane, tutaj w disclaimerze zaznaczam. Co charakteryzuje tą hopę? Mianowicie to, że profil jest zrobiony na normalnej wysokości. Na normalnej wysokości, czyli jak stoję tutaj na kawałku płaskiego, to jest on mniej więcej mojej wysokości, a nawet troszeczkę wyższy, czyli wybicie ma około 2 metry wysokości, 1,82 m powiedzmy. I druga sprawa, która jest ważna przy tej hopce, To będzie lądowanie, ale opowiem teraz o trzeciej rzeczy, którą jest najazd. Jeżeli macie hopeczkę treningową, to starajcie się zrobić na niej jak najprostszy najazd. Starajcie się wybrać takie miejsce, żebyście nie musieli nigdzie pompować, żebyście nie musieli nigdzie hamować. Starajcie się dobrać tak miejsce, żeby najazd był na tą hopę jak najprostszy. Tutaj ten warunek jest dosyć spełniony, chociaż tam u góry no teraz jest troszeczkę lodu, jest tutaj troszeczkę takich mult, ale generalnie najazd na tą hopę jest dosyć prosty. Staje się przy tym drzewie i się po prostu cruising around and się jedzie. I się wyskakuje. I się ląduje wyżej. I właśnie to jest druga sprawa, o której chciałem wam powiedzieć. Na tym polega step up, że się wyskakuje i ląduje się wyżej. I to jest bardzo istotne, ponieważ przez to, że lądujemy wyżej, ześlizguję się tutaj, ponieważ przez to, że lądujemy wyżej, wytracamy ten nasz pęd i nasze gleby będą dużo mniej bolesne, niż jakbyśmy mieli lądowanie niżej. Także tak jak tutaj widzicie, jest pewne przewyższenie na tym step-upie i ono jest tutaj akurat w tym wypadku około metra. Można powiedzieć, że jest tutaj różnica przewyższeń i dzięki temu ląduje się po prostu no, dużo gładziej. Prawda, Orzeł?
Tak, to jest prawda, bo jak lecisz na mordę na takie lądowanie, to cię nie boli aż tak, jakbyś leciał, nie wiem, na stoliku, bo na stoliku jednak masz większą odległość, żeby spaść na tą mordę, niż tak jak na step-upie. Dlatego step-upy są fajne do nauki różnych sztuczek.
I przy nauce różnych sztuczek nie bierzcie przykładu z nas, nie bierzcie przykładu z tego, co robimy teraz. Rozkopcie sobie lądowanie. Zadbajcie o to, żeby było naprawdę miękkie, żeby ta ziemia tam latała luzem i nie przekopujcie jej tylko tak powierzchownie, tylko naprawdę wbijcie tutaj szpadel, obróćcie tą łopatę i rozkopcie to sobie porządnie, żebyście się czuli bezpiecznie, że jeżeli wylądujecie gdzieś waszą nogą krzywo czy coś takiego, to że po prostu ona się zapadnie w ten piasek i się nic nie wydarzy. To myślę, że o to warto zadbać. I to są takie moje trzy porady dla osób, które gdzieś tam chcą katować swoje sztuczki albo chcecie budować hopeczki taka jak ta i się zastanawiacie jak. No to już wiecie jak, ale jeszcze nie powiedziałem o jednej rzeczy. A propos najazdu. Postarajcie się, żeby na wasz step up czy na waszą hopę treningową najazd był nie tylko jak najprostszy, że w linii prostej, żeby tam nie trzeba było jakoś pompować i tak dalej, i tak dalej, to co mówiłem wcześniej, ale również, żeby wasza odległość, którą macie taką naprawdę chillową przed hopą, czyli macie taki element płaskiego przed hopą, żeby on był jak najdłuższy. Jeżeli on będzie jak najdłuższy, to będziecie mieli dużo więcej czasu na to, żeby się prawidłowo ułożyć, żeby te nogi sobie gdzieś poprawić, żeby po prostu się przygotować do tego psychicznie, bo czasami jest tak na hopach, że jedna hopa przechodzi w drugą od razu, że zjazd przechodzi od razu w wybicie następne i wtedy jest mniej czasu na ułożenie się, dlatego Dlatego zaplanujcie to na swoich miejscówkach i co?
I warto też dodać to, że najazd musi być odpowiednio długi, żebyście nie musieli korbować na tą hopę, bo to rozprasza.
To jeszcze odpowiem na pytanie, póki nie nagrałem takiego poradnika, a planuję nagrać do How to Backflip, mianowicie jaka hopa jest dobra do nauki backflipa. Jak już przerobimy te kolejne etapy, czyli tam trampolina, gąbki i tak dalej, i tak dalej, już po prostu umiemy ładować w gąby flipa za każdym razem, to ja was proszę, Błażej Dirtowy Bubu was prosi, nie róbcie swojego pierwszego backflipa na takiej hopie. Jeżeli ogarniacie loty i się naprawdę czujecie pewnie z backflipem w gąby, to wybierzcie się na taką hopę. Na takiej hopie, mimo że ona jest dużo większa, to backflipy robi się dużo łatwiej niż na takim step-upie, ponieważ macie dużo więcej czasu. Jeżeli coś pójdzie nie w porządku w locie, jeżeli czujecie, że za mocno szarpniecie, za słabo szarpniecie, coś po prostu pójdzie nie po waszej myśli, to będziecie mieli czas do tego, żeby się ewakuować, żeby coś zrobić, żeby coś zdążyć zrobić. Jeżeli to robicie tam, na tak małej hopie, to możecie po prostu nie zdążyć i to będzie taki fikołek śmierci i nauczycie się złych nawyków, będziecie tego flipa dużo mocniej szarpać niż potrzeba. Dlatego polecam wam po prostu z gąb przejść na taką hopę jak ta, może troszeczkę mniejsza i po prostu robić to na niej. No, Tyle porad ode mnie. Lecę sobie jeszcze raz z tailwhipkiem. Uuu, ten był naprawdę fajny. Naprawdę mocno, mocno go tam chwyciłem na pewniaczkę, a tam nie miało się naprawdę prawa nic wydarzyć. Był dużo wcześniej chwycony niż wylądowałem. Naprawdę bardzo mi się podobał ten tail whip. Mimo że był taki troszeczkę dziki, taki dosyć mocny, to i tak mega się jaram. Poproszę Orła, żeby mi nagrał tego tail whipa jeszcze raz od boku. Też bym sobie go chętnie zobaczył, bo naprawdę, naprawdę fajna, fajna sztuczka. Tak na dużym rowerze jest dużo lepsze uczucie z tym. Tak samo jak na przykład robicie tabletopa, to tabletop moim zdaniem najlepiej wygląda właśnie na dużym rowerze, najlepiej na jakimś zjazdowym. Nie żeby coś, ale wcześniejsze weszły dużo bardziej gładko. Ale zostanę przy tym.
Jednak nie zostałeś przy tamtej próbie.
Nie, nie zostałem przy tamtej próbie, stwierdziłem, że dobra, robię jeszcze raz. Ale męczące to jest na tym rowerze. Tak jak na dirtówce po prostu sobie lecisz i to jest takie zią. Tak, tutaj mam wrażenie, że muszę użyć naprawdę bardzo dużo pary z tych pięknych bicepsów, żeby coś z tego było. I orzeł tutaj kiśnie wewnętrznie. <laughs>
Pół, pół, gleba, gleba, łapa jak bochen chleba.
Nie chciałbym się dzisiaj wywracać, bo dzisiaj ubrałem sobie świeże dżinsy, w sensie wyprane dżinsy. I głupio by było je wybrudzić, a już są brudne.
I no, jest brud.
Już nie ma. <laughs> Startę ręką już nie ma. Dobra, cieszę się z tego bardzo. I Orzeł tutaj mówił o backobarze. Ja myślę, że zrobię najpierw backflipa z tabletopem. To też może fajnie wyglądać.
Okej.
Gdzieś od tyłu czy coś takiego.
Okej.
Także zobaczmy.
Cały? Ale chlusło.
Były sobie czyste dżinsy. Wyglądam teraz, jakbym wpadł w błoto.
Bagno. Bagno, kurde tego.
No, także tego.
Bagno.
Zobaczę sobie powtórkę, bo ja tam chyba jeszcze E.T. zrobiłem.
Zobacz, czy rower jest prosty w ogóle.
Raczej tak.
Nie.
To nie.
Widzisz tu? A tu?
Ja weź mi. O kurczę. Pokrzywiłem sobie troszeczkę koło, ale spoko, bo to są i tak dosyć tanie obręcze i no jestem przygotowany na to, żeby je sobie raz na jakiś czas centrować, to tam się krzywda temu kołu nie stała. Temu kołu, tak się mówi. To koło nie jest tutaj mocno poszkodowane, ono będzie jeszcze żyło oczywiście. Natomiast co do tego backflipa z tabletopem, jestem trochę zawiedziony, bo zrobiłem tabletopa ja, a nie rower i miało to inaczej wyjść. Zacząłem go dosyć szybko krzywić i nie weszło to tak, jakbym chciał. No ale no zobaczymy, czy to koło pozwoli tutaj na kolejne próby. Podczas gleby, którą widzieliście moment temu, troszeczkę mi skrzywiło koło, ale nie będzie tragedii. Myślę, że to sobie na spokojnie w domu docentruję i do domu też dojadę. Nie chciałbym na tym kole tutaj dzisiaj już zbytnio skakać. Zasadzimy sobie jeszcze zjazd traskami tam, a tutaj zakluczamy, zamykamy tą miejscówkę, ale stało się coś troszeczkę gorszego, mianowicie dobiło mi dosyć mocno kolano. Tak po prostu się skończył skok w kolanie, tak jak dobija się amortyzator, tak dobiło mi się kolano i wolałbym dzisiaj tego kolana po prostu tutaj dzisiaj nie forsować, a zwłaszcza nie forsować następnymi wysiadkami. Sezon jest przede mną długi i nie ma się co tutaj nadwyrężać za bardzo. Dobra, zamykamy i lecimy. Poprzednim razem jak kończyliśmy sesyjkę, to pojechaliśmy tutaj tą traską w prawo z Orłem. Dzisiaj Orzeł leci w prawo, a ja uderzam w lewo. Lecimy. Tutaj mega mi się podoba ta traska tutaj właśnie po lewej stronie, ale ona jest fajna no właśnie na dużym rowerze, bo tutaj się wpada, jest tu, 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 tu. Cyk, cyk, cyk. Zrobimy tutaj coś takiego. Ale to pływa, to zawieszenie. Ostatnio tutaj na dirtowie właśnie leciałem i wpadliśmy właśnie do tej traski, którą jechaliśmy poprzednim razem. I naprawdę jestem w turbo szoku, że tutaj jest śnieg. No, co tutaj robi śnieg?
Cyk, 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 cyk. Na dirtowie tutaj trzeba tak uważać. A na duro można lecieć tutaj sztywniutko. Więc fajnie. I tutaj jak się jechało na dirtówie, to musiałem hamować przez całą drogę. A tutaj dwa hamulce. Cyk. I kończymy. A my widzimy się już wkrótce z fartem.